Wydaje mi się, że idę powoli, ale chyba jednak idę dosyć szybko. Zobaczymy. Z Moka na 5 stawów. Oszacowany czas to jest 2 godziny 5 minut. No zobaczymy, ile mi zajmie. Nie śpieszę się, idę sobie normalnym tempem. Widać asfalt na Morskie Oko, którym szedłem do schroniska. No, a teraz wchodzimy do góry. Tam. Tam do góry. Dobra. Jest tutaj taki moment skalny. Nie wiem, czy to ten, bo ogólnie występuje tu coś takiego jak żleb żandarmerii. Nie wiem, czy to jest to. Że czujne miejsce. No drugi raz tędy idę. No jest trochę czujne. Myślę, że spokojna głowa, ostrożnie patrzeć pod nogi i spokojnie się przejdzie. A my w górę. A my w górę. Chwilowe, lekkie wypłaszczenie. Szczerze nie pamiętam, czy dużo tego było pod górkę. No trochę było. Wtedy, mając już za sobą, idąc ostatnio przez Świstówkę, a mając za sobą już szlak na Szpiglasową Przełęcz, byłem zdania, że przez Świstówkę jest cięższy kondycyjnie. Jakoś Szpiglasowa mi bardziej podpasowała. Jak pięknie odsłoniły się nam mięgusze, rysy, zero chmurek. A my teraz o tam, do góry. Tam widać jakichś ludzi. No, szlak się pomału zaczyna wypłaszczać. Już niedużo chyba pod górkę.
Tutaj macie Tatry Bielskie. W dole znowu widać ścieżkę, drogę do Morskiego Oka z Palenicy Białczańskiej. No, a my idziemy gdzieś tam. Pięknie już wygląda ten szlak. Teraz robię go jakby w drugą, ponieważ wiem, że pięknie będzie wyglądać zejście do Pięciu Stawów. Co już, do tyłu takie widoki. Tak. No, my cały czas tutaj idziemy tym trawersem. To już nie jest tak stromo. Ciśniemy dalej. Ścieżynka biegnie tak. Szlak jest prosty. Wiadomo, że trzeba uważać, bo jest gdzie zlecieć, jak to w Tatrach Wysokich, ale trudności nie ma żadnych. Tak, w tym momencie, mniej więcej na środku mojego kadru, widać Krzyżne. Spróbuję przybliżyć. Tam, o. Tu jest Krzyżne. Tam w dół będę schodził do Palenicy Białczańskiej, Doliną Roztoki, którą tu widzicie w tym zagłębieniu. Stamtąd przyszedłem. Tu jest nasza grań. No to już będą chyba Wołoszyny. A my ciśniemy tam do góry. Mamy to. Piękny widok.
na Orlą Perć. I proszę Państwa, i odsłania się piękny widok na Dolinę Pięciu Stawów. W dole macie schronisko w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. Widać pięknie stawy. No, widoczność jest petarda. Żałowałbym, jakbym dzisiaj nie wyszedł. Bajka, cóż dodać. Oczy na wprost nas widać ścieżkę Skrzyżnego. Schronisko coraz bliżej. Na sam dół docelowo. I schodzimy po wygodnych schodach. Nie wiem, czy te schody tu były, nie pamiętam. Ale no kurna, moja ulubiona dolina. Chociaż raz w roku muszę tu być. Jest pięknie. Do schroniska już tuż, tuż. Już prawie. Tam widać, się wyłania. Jesteśmy w Dolinie Pięciu Stawów. A już dochodzimy do schroniska.
Schronisko w Roztoce, znaczy w Dolinie Pięciu Stawów zostawiam za sobą i zmierzam w dół do Doliny Roztoki czarnym szlakiem. Tutaj macie windę towarową, którą jest dostarczane zaopatrzenie. My idziemy tam. Dobry. Cześć, cześć, dobry.
Poczekaj.